Yo, cześć siemaneczko, ja jestem Elvisoo i witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj jak zwykle będziemy mieli sporo roboty, dzisiaj tak faktycznie będziemy sobie budowali, ponieważ od kilku dni, a nawet kilkunastu dni powstaje mój ogromny, największy na serwerze i w ogóle w historii mojego budowania w Minecrafcie ogród, który naprawdę, no powiedziałbym, że nie jest najmniejszy. Sama fontanna jest większa niż większość budynków w naszym mieście, więc w tym odcinku, moi drodzy, oficjalnie sobie ten cały ogród dzisiaj skończymy, całego tutaj dopielęgnujemy, tylko po to, aby już wkrótce móc zacząć stawiać fundamenty naszej przeolbrzymiej willi. Tak między nami, chyba jeżeli chodzi o ten ogród, najgorsze było projektowanie, żeby było wszystko symetryczne na bogościu. Okej, niby jest niby jakoś tam, wiecie, łatwe, bo sobie z jednej strony zaprojektujesz, ale potem weź to przenieść na, na drugą stronę, żeby nie zrobić jednego błędu, bo jak się pomylę o, je, o jeden blok, to trzeba byłoby wszystko skopać i zrobić to nowe, więc serio, moi drodzy, w tym odcinku będziemy sobie to kończyli, żeby móc moją willę w końcu zacząć stawiać, więc w temacie sobie po prostu już lecimy bez jakiegoś tam gadania. Wam dzisiaj na odcinku polecam być do końca, żeby zobaczyć efekt finalny, a wam gwarantuję, że was powali na kolana, bo jak, jakby powiem wam tak szczerze, nie, jakby ja gram w Minecrafta od wielu lat, nie? Ale tak szczerze, między nami, nie widziałem w swoim życiu ogrodu, który był piękniejszy. Nie mam pojęcia, jaka jest wasza opinia, z chęcią ją poczytam, więc ją wyraźcie w komentarzu. Wam na moim kanale mega polecam oczywiście sub subskrypcję, która mi daje mega kopa do nagrywania. Serio, wam tego suba bardzo polecam, bo za, za każdego suba mega wdzięczny, bo, bo to mi tak, tak, tak szczerze między nami daje największą motywację, co nie? Więc serio wam tego suba bardzo polecam. Codzienne odcinki, więc to jest subskrypcja bardzo, ale to bardzo istotna. A my teraz, gościu, bez owijania w bawełnę, chyba lecimy i zabieramy się do naszej ogromnej budowy. Dobrze, a więc tak, wiecie co? Może tak tutaj wpierw zanim sobie zaczniemy, was oprowadzę po tym miejscu i wam pokażę, jak wszystko po kolei wygląda. Znaczy po kolei. Chcę wam tutaj pokazać, co dzisiaj będziemy sobie robili, ponieważ tutaj powstały takie dekoracje, takie tutaj słupy, które są po to, żeby jakoś ten całe miejsce zapełnić i będziemy sobie musieli je przekopiować w tamto miejsce, żeby było wszystko symetrycznie tak samo jak z tej strony, żeby było po drugiej stronie, wiecie? I tak to by tutaj wszystko wyglądało i też ponadto powiem wam, że tak sobie siedziałem, siedziałem i uznałem, okej, moglibyśmy sobie dać w naszym ogrodzie jakieś drzewka, no bo czym jest ogród bez drzewek? Ale okej, drzewka w Minecrafcie są już takie oklepane, jakby było wszystko. Więc zaprojektowałem własne drzewo, które się prezentuje w owy sposób. Spójrz tylko na to, jakby mi się wydaje, że to nawet nie jest dąb, jakby to jest taka, mi się wydaje, że taka mieszanka świerku i dęba, co nie? Tak to właśnie wygląda. I no mi się to mega podoba. No jakby po prostu jestem z tego dumny, z tego drzewka, wiecie, jakby trzeba byłoby w tym odcinku ich zrobić jeszcze kilka, mamy już na, na nie nawet miejsca, ale trzeba tylko to zaraz tutaj dać liście. Ogólnie mój żywopłot jest z ciemno-dębowych liści, a te drzewka są z dębowych, więc serio, moi drodzy, lecimy. Dzisiaj bądźcie na filmie do końca, żeby zobaczyć nasze postępy, a my się oficjalnie bierzemy do roboty bez zbędnego przedłużania. Okej, wiecie co? Chyba sobie zaczniemy od tego, aby te dekoracje sobie przenieść na drugą stronę, bo tutaj symetria jest bardzo ważna. Jakby to jest w tej willi jakby najtrudniejsze, co nie? Żeby to wszystko tak ładnie zachować, żeby było symetryczne też ponadto. On, ona nie jest ta willa do, do końca symetryczna, znaczy ten mój bardziej ogródek bym jeszcze tutaj mógł rzec, ponieważ mam taki ciekawy plan, jakby nie, nie zrobiłem na przykład tego, jeżeli chodzi o długość, symetrycznie z tym miejscem, gdyż moja willa by się tutaj nie zmieściła, bo byłaby zbyt duża i nie było aż tyle terenu, więc uznałem sobie, że ten płot będzie tutaj minimalnie krótszy, ale spokojnie, tak to sobie tutaj wszystko, moi drodzy, rozegraliśmy, jeżeli tak ogród jest z tamtą częścią symetryczny, więc spokojnie, już te komentarze wszystkie uprzedzam, bo były komentarze, że mam tutaj krzywe wejście, ale spoko, taki był plan, moi drodzy, to jest tak oczywiście zrobione specjalnie, a jeżeli chodzi o to, to w tym miejscu oczywiście powstanie mój domek ochroniarza, w którym będzie sobie mieszkała osoba, która oczywiście będzie przez nas zatrudniona, więc zobaczymy, moi drodzy, ale my chyba teraz się po prostu zajmiemy tymi całymi dekoracjami, bo jest to też bardzo ważny tego element tej całej willi, jakby one nie będą tam wyglądały w ten sposób, tylko w ten, dokładnie w ten sam sposób będą wyglądały, a na samej górze damy kwiatuszki. Więc zgarniamy teraz sobie na pewno schodki, potrzebuję teraz, w ogóle mam teraz całe pełne E Q, ale trudno byłoby mieć puste, jak się buduje tyle rzeczy naraz, jakby totalnie jakby, ja mam teraz taką po prostu, moi drodzy, jak to ładnie ująć, głowę, no przepełnioną tymi moimi pomysłami, tymi moimi budowlami, jakby ja gram dosłownie po dwanaście godzin dziennie i często jest tak, że nawet mi się zdarzy zostać o, o godzinkę dłużej, czyli nawet podchodzi pod trzynaście godzin dziennie, co nie? Jakby wiadomo, że to jest mega dużo i jest to naprawdę nienormalne. I miałem nawet od was komentarze, że Elvisoo weź się ogarnij, bo to jest zbyt długo, ale kochani, jakby wiecie, że tą willę robię specjalnie dla was tutaj, żeby wam pokazać, że też, że, że też potrafię, że Agentix nie jest aż taki tutaj, wiecie, no jakby wiadomo, że Agentix jest świetnym budowniczym, ja go to bardzo doceniam, bo gościu buduje serio mega ładnie, ale uznałem sobie, okej, skoro Agentix buduje, to ja też pokażę, że, że potrafię i możemy mu chociaż tutaj jakoś, wiecie, dorównać, co nie? Że możemy z nim sobie nawet, nawet rywalizować o to, kto buduje ładniej, no i będzie taka tutaj, myślę, że taka ciekawa, może nawet spinka, kto wie, jakaś tam, wiecie, budowlana spinka to byłaby taka w ogóle super akcja, co nie? Więc zobaczymy sobie. Teraz sobie przejdziemy do tych naszych tutaj takich, chyba to można nazwać jakieś kwietnice, jakby nie wiem, jak to się mogłoby nazywać, jeżeli chodzi o prawdziwe życie, ale takie kwietnice chyba byłoby spoko nazwą, co nie? Bo tam mamy na samej górze kwiatki, więc chyba to będzie wszystko, moi drodzy, spoko. Tylko sobie teraz polecimy jeszcze po dirta, bo na samej górze musimy dodać oczywiście grass dirta, czyli tego tutaj z ziemią, czyli mam tutaj swój kilof na slash, bo Maciek mi go w końcu oddał, więc lecimy, gościu, nie próżnujemy, musimy teraz sobie zdobyć zwykłego dirta, żeby go tam położyć. Tak, albo wystarczy dwójeczka, albo będziemy jeszcze jakieś budowali kwietnice, więc sobie wiecie co, nawet tego sobie weźmy cztery na wszelki wypadek, żeby nie było, ewentualnie nam się już nie przyda, zaraz sobie zobaczymy, ile tego jeszcze musimy tam postawić, żeby wszystko nam się zgadzało. Okej, więc lecimy w ogóle, powiem tak, wam tak szczerze, to tak sobie myślałem, co możemy robić na tej wersji Minecrafta i zmieniłem naszą ramkę na koksa, na taką podświetlaną, teraz wygląda o niebo lepiej, jest bardzo fajna teraz ta, ta teksturka, mi się tam bardzo podoba, jakby Minecraft jeden siedemnaście nie jest aż taki rozwinięty, jak mi się wydawało, że będzie, bo nie ma jednak aż takich, wiecie, wielkich innowacji odnośnie niższych poziomów kopania, ale i tak mi się wydaje, że jest spoko, wiecie, bo to nie jest jakieś tam, wiecie, oczywiście rewelacyjne e, zmiana wszystkiego, ale jest taki postęp, co nie? I mi się on bardzo podoba, więc teraz sobie polecimy na górę. Okej, tak czy siak jest spoko. I też sobie teraz myślę, gdzie moglibyśmy dać jakiś pomnik, który byłby z Deep Slate'u i tam użyjemy naszych rud diamentów z od odcinka ostatniego, to byłoby też mega fajne. Okej, a więc teraz tak, lecimy teraz sobie jeszcze zaraz z tymi murkami tutaj. Jakby najgorsze jest to, że ja znam to wszystko już na pamięć, jakby tutaj nawet nie potrzebuję iść na drugą stronę i na to patrzeć, bo dosłownie ja mam to wszystko tak w głowie rozrysowane, że ja to zaraz robię z pamięci, co nie? Jakby mój projekt w Paincie, który sobie zrobiłem, chyba nie jest aż taki potrzebny, wiecie? Bo ja do mojej willi Odpaliłem sobie Painta i tak mniej więcej sobie to rozrysowałem, co będzie w którym miejscu, jeżeli chodzi o te liście, kwiatki, to oczywiste, że będzie wtedy widać. No i tak mój projekt się śmiesznie prezentował, że uznałem, okej, chyba troszkę tutaj samodzielności by się przydało, a nie samego rysowania, więc lecimy jakby, nie rysuję najlepiej, okej, nie jestem najlepszym rysowniczym, więc to akurat jest mój straszny minus, jeżeli chodzi o tę architekturę, ale poradzimy sobie i udowodnimy, że budujemy najlepiej na świecie, no może nie najlepiej, ale tak szczerze, jakby no, wydaje mi się, że i tak nie buduję jakoś najgorzej, co nie? Jakby tutaj, jeżeli, jeżeli chodzi o was, moi drodzy, ja się was pytałem na moich live'ach, e, jak wam się podobał mój, mój ogród i były same opinie dziesiątki, więc no powiem wam, że jest mi z tego powodu bardzo milutko, co nie? Że tak sobie tutaj się wspólnie rozwijamy, wam się podoba, mi się podoba, to teraz potrzebuję jeszcze innych kwiatków. W ogóle jakby mam też teraz taką małą serdeczną prośbę, e, jakby ktoś pytał, dlaczego obok ratuszu nie ma w ogóle kwiatków, takich niektórych, które używałem w swoim ogrodzie, to powiedzcie, że to nie byłem ja, okej? Jakby to wcale nie byłem ja, <laughs> jakby no wiecie jak jest, nie? Te kwiatki możemy sobie... W ogóle nam brakuje jednego kwiatka. Możemy sobie je kączką mocną e, roznieść, te kwiatki, że możemy sobie je pomnożyć, a tych nie możemy, więc to jest akurat taki przypał. Ale spokojnie, jak będziemy sobie gdzieś chodzili po jakichś łąkach, to sobie to zbierzemy i tam wszystko sobie odnowimy, bo tam nie, że wszystkich, ale brakuje konkretnych gatunków kwiatów, to nie, to jest takie, <laughs> powiedziałbym, że przykre, więc polecimy teraz sobie jeszcze po takie, potrzebuję takich kwiatków, takich z tymi takimi fioletowymi e, kółkami. W ogóle też sobie tego tutaj jednego delikwenta rozwiniemy. Jakby no wiecie, nie że aha, mam je w E Q, jestem dzisiaj cymbałem totalnym, okej, spoko Elvisoo. Potrzebuję teraz tych kwiatków, potrzebuję tutaj dwóch, okej, więc teraz tych się ma tutaj w ogóle owca, się ma owca, okej, więc teraz tak i tak w ogóle odkąd jest teraz nasza nowa wersja Minecrafta na serwerze, to tam się tutaj już w końcu normalnie respią zwierzątka, bo tak wcześniej nie było i w ogóle tutaj nie było, a teraz w końcu mamy tutaj koniki, mamy osiołki, owce, wszystko wróciło do normy, więc to jest bardzo, ale to bardzo fajne. O, siema kolego, jest tu już wszystko w porządku. A jeżeli chodzi o domek ochroniarza, to mi się wydaje, że postawimy go albo po tym, jak skończymy ogród, to jeszcze jest kwestia do przemyślenia, albo po tym, jak postawimy willę, ponieważ jednak bym już bardzo chciał zacząć budować, a nie ma na to nigdy czasu, bo teraz sobie ten ogród kończymy. No i ponadto potrzebuję takiej, wiecie, weny twórczej, jeżeli chodzi o tą willę, bo to jest takie, jakby, spójrzcie na te pole i to wszystko będzie willą, nie? To będzie taki kolos, jakby, to będzie większe niż wszystkie budowle na serwerze, okej? I to jest pewnie, okej, tylko teraz potrzebujemy tych kwiatków konkretnych, okej. Teraz cyk i polecimy sobie po drugą stronę jeszcze tutaj cyk. Chyba nie sięgnę, wiecie, chyba nie sięgnę, więc lecimy zaraz sobie tak, bo w tym odcinku musimy sobie ten cały ogród oficjalnie skończyć, żeby już nie mieć z nim tutaj do czynienia, a potem tylko będziemy go pokazywali chłopakom, zobaczymy, czy im się on spodoba, bo mi się wydaje, że im się serio spodoba, przez to moje w tej wszystkie godziny pracy. Jakby dosłownie, nie liczyłem jeszcze ile, ile tutaj spędziłem na to łącznie godzin, ale jest to łatwe do wywnioskowania, ponieważ tylko sobie wejdę na mój kanał i zobaczę, od, od kiedy tą willę buduję i tak wiecie, podzielę każdy dzień e, na dwa, wyjdzie mi e, dwanaście godzin jednego dnia i tak sobie zobaczymy, ile buduję łącznie naszą piękną, ekskluzywną willę. Znaczy willę. Ciężko to jeszcze nazwać willą, bo willi jeszcze nie ma, ale wiecie, o co mi chodzi, wiecie doskonale, o co mi chodzi, więc teraz cyk i teraz cyk. Dobra, jakby nie jest to na pewno łatwe, znaczy powiem wam tak, jest to łatwe, ale bardzo, ale to bardzo czasochłonne, co nie? No po prostu no...
Okej, tak to teraz wygląda. Zrobiłem to, oj, tu jeszcze jest taki mały szczególik do ogarnięcia. Zrobiłem to bez patrzenia na tamte w ogóle te takie, wiecie, donice. Donice, to jest w ogóle też na, na to lepsza nazwa. Donice, a jakieś kwietnice, czy jakoś tak mówiłem. Co jest ze mną dzisiaj nie tak? Dobra, to wygląda już spoczko. Teraz sobie polecimy i zobaczymy, czy jest wszystko dobrze. Jest wszystko dobrze, tak samo jak jest tutaj. Okej, bez żadnych błędów, bez żadnych faili nam się to udało zrobić. Najgorsze są w ogóle drzewka, bo to trzeba iść po rusztowanka jeszcze i zrobić je też, bo one są też symetryczne. One nie są byle jakie, one są zaprojektowane. Zaprojektowałem sobie jedno drzewko, potem zrobiłem takie samo po drugiej stronie. Jest to naprawdę robota, która jest bardzo, ale to bardzo czasochłonna, więc zobaczymy, czy z tego w ogóle będziemy mieli jakieś plusy. Ale no myślę, że tak, bo takie drzewka są jednak bardzo oryginalne i tego nie ma na serwerze absolutnie, ale to absolutnie nikt, nawet użytkownik Agentix. Czy ja mogę iść spać? Jest zaraz nocka, będą moby, teraz mój, ter- mój teren nie jest oświetlony, bo jest teraz dekorowany. Czy ja mogę w końcu iść z gościu spać? No dziękuję bardzo, było, było bardzo fajnie, co nie? I też mam jakby, moi drodzy, jakby za, po prostu za tą moją pracę, za tego słowa będę mega wdzięczny, bo jednak tą willę robię specjalnie dla was i serio, po prostu to jest dla mnie taka idealna motywacja, żeby te dwanaście godzin dziennie siedzieć i to budować, co nie? Jakby jeden przycisk do kliknięcia, jedna sekunda, dla mnie to jest motywacja na dwanaście godzin dziennie pracy, co nie? Będę wam po prostu mega wdzięczny, a my lecimy teraz sobie dalej, okej, więc wydaje mi się, że teraz sobie możemy prze- przekopiować to ładnie, okej, bo to jest już po drugiej stronie wszystko gotowe, z tamtej strony jest to wszystko za zaprojektowane i nawet kwiatki są symetrycznie w stosunku do drugiej strony i spójrzcie sobie teraz na to i musimy teraz ten cały wzorek kwiatowy przenieść na tą stronę, okej, my sobie sobie zaczniemy zaraz od tych kwiatków, one są, widzę, że idealnie od tego pierwszego tutaj słupka i są po dwóch stronach, okej, więc bardzo fajnie, teraz sobie polecimy tam, jakby to nie będzie na pewno robota taka, wiecie, mega trudna, ale będzie czasochłonna, jak już o tym mówiłem milion razy, bo to wiecie, jednak samo budowanie jest bardzo przyjemne, bardzo łatwe, no nie wiem czy łatwe. Projekt jest najgorszy do ogarnięcia, ale budowanie jest serio takie bardzo relaksacyjne, ja to bardzo lubię robić, bo to mnie po prostu relaksuje, co nie? Tak sobie na, na serwerze siedzę, na chillku gram, kopiuję sobie to na drugą stronę, tak właśnie jak teraz w tym momencie, no i mi to jakoś wchodzi, nie? Nie jest tak, że nawet mam takie te ładne baseniki, są tutaj stoliki i jeszcze myślę sobie nad jakimś tutaj, wiecie, oceanem z tyłu, ale ocean chyba jest takim troszeczkę zbyt <laughs> zaawansowanym projektem i trzeba będzie pójść, zrobić jakieś jeziorka zamiast oceanu, wiecie, bo to byłoby naprawdę bardzo, ale to bardzo czasochłonne. Okej, od tego mamy tutaj, widzę, że takie tutaj te ferny całe są po drugiej stronie, ich tutaj nie ma, okej, więc spoko, lecimy zaraz sobie tam. To będzie stało w tym miejscu dokładnie, przed tymi całymi tutaj kwiatkami takimi białymi, ładnymi. To jest chyba, jakby nie mam pojęcia, jak to się nazywało, ale musimy sobie po nich wbijać do miasta. Potrzebuję ich chyba albo dwóch, albo trzech, zaraz sobie się na to tak bardziej zerkniemy. No bo jednak wiecie, to nie jest tak, że Elvisoo wszystko ma, może tak się może tylko wydawać, że Elvisoo jest mega bogaty, bo buduje willę, ale jednak willa nie jest z bloków netherytu, tylko jest takich itemków bardziej, wiecie, normalnych, podstawowych i stąd właśnie mamy tego najwięcej. Okej, czekajcie, mamy tutaj, widzę, że tego czwóreczkę. Jakby mamy tego najwięcej stąd, no bo spójrzcie, to jest po prostu łatwe do, do, do ogarnięcia, co nie? Kwarc bardzo łatwy, sandstone bardzo łatwy, liście, no jakby buduję, buduję z takich materiałów prostych jednak, co nie?
Żeby nie chodzić po nederze i nie budować tego z bloków nederytu, bo to byłoby oczywiście niemożliwe do zdobycia. Więc teraz sobie polecimy tam. Tego już chyba w ogóle nie potrzebujemy. Co? Czego tutaj nie potrzebujemy? Możemy sobie tutaj trochę liści odłożyć do skrzynki. Okej, tych dark oakowych. I lecimy teraz po te trzy kwiatki, które musimy zdobyć na budowę mojego ogródka. Więc to chyba były takie kwiatki, te białe, takie. O, to były te kwiatki dokładnie. Potrzebuję jeszcze dwóch. Okej, mamy to, mamy to i mamy tamto, żeby nie było, że Elvisoo kradnie kwiatki, moi drodzy. Jeżeli chodzi o ten cały teren miasta, każdego kwiatka pojedynczego kładłem ja, bo ja byłem na serwerze od zawsze ogrodnikiem, więc spokojnie, moi drodzy, to jest wszystko oczywiście moja ciężka praca, te kwiatki, więc no cóż. I też żeby nie było, myślicie, że, że, że ktokolwiek z tych kilku tysięcy kwiatków zauważy ubycie tych kilku, naprawdę, no może, może tych tak, bo ich nie ma właściwie w mieście już w ogóle z tamtej strony, więc wiecie jak jest, lecimy sobie i te sobie teraz po prostu kopiujemy. Cyk, cyk i proszę bardzo, moi drodzy, wszystko tutaj jest już symetrycznie zrobione, bardzo fajnie. Teraz sobie to już ogarniemy na drugim końcu i zaczniemy budować jeszcze tutaj do końca żywo-, żywopłot, ponieważ on się w tym miejscu kończy, ale musi iść aż do tej ścieżki, gdzie będzie wejście do naszej przeogromnej willi i potem będzie już chyba wiadomo co, budowanie fundamentów, willa będzie voila! Okej, ziomeczki, tutaj by się już właściwie to wszystko udało ogarnąć oprócz tego miejsca, więc teraz cyk i cyk, proszę bardzo, mamy to ogarnięte i możemy oficjalnie brać się za budowę końca naszego żywopłotu, który zamknie absolutnie cały obwód naszego ogródka, no oprócz tego miejsca, które już sobie chyba ogarniemy potem na końcu odcinka, więc lecimy, gościu, bo tutaj nie ma co próżnować, ale wpierw muszę odpalić swojego Painta i zobaczyć, jak to rozrysowałem. Okej, ziomki, już jest wszystko jasne, tylko teraz sobie polecimy w kimę i zabieramy się za budowę końca naszego przepięknego ogródka. Bierzemy do ręki liście ciemnego dębu, co jest ważne, żeby ich nie pomylić z dębowymi samymi, bo one są tylko do budowy naszych drzewek. Jakby wiemy, że to jest wszystko, moi drodzy, bardzo skomplikowane, ale chyba każdy wie, że takie projekty są skomplikowane, co nie? To nie jest takie proste budowanie domku kwadratowego z drewna, tylko to jest naprawdę już grube działanie. O, chodzi na naszą willę. Okej, tutaj już wszystko ładnie jest. Musimy zaraz sobie też to zrobić tak i musimy to zrobić też do końca. Bez takiego, wiecie, bo ja zaraz zrobię w ten sposób, że tu jest tak, zamiast tak, co nie? Nie ma tego takiego tutaj mega takiego kwadratowego, tylko jest takie troszeczkę mniejsze, żeby te kwiatki tutaj weszły, więc teraz cyk i cyk i cyk. Lecimy sobie z tym, jakby tutaj napra- naprawdę każdy najmniejszy szczegół jest bardzo ważny. To jest ciężkie do ogarnięcia, ale możliwe, więc teraz sobie bierzemy te moje kwiatki i zaraz też sobie polecimy po bloki Bone Meala, bo potrzebujemy tych kwiatków wiele więcej, żeby dojść nimi do końca. Więc gościu, bierzemy się tutaj do roboty, nie próżnujemy i lecimy po bloki kości, których na całe szczęście mam kilkanaście staków dzięki spawnerowi, który jest pod moją willą. Tu byłyście, gościu, tutaj byłyście, proszę bardzo. Okej. Możemy chyba sobie tego wziąć jakoś siedem, chociaż nawet potrzebuję tego więcej, wiecie, więc sobie tego zgarniemy tyle i koniec. Zaraz sobie to będziemy mnożyli, żeby tych, tych kwiatków być jak, jak najwięcej. Więc gościu, lecimy z tym, tutaj po prostu nie próżnujemy. Dzisiaj musimy zrobić jak najwięcej się da tego ogrodu. A nawet całego dzisiaj skończę. Mam już tutaj całe E Q tych kwiatków, więc lecimy, znaczy E Q, całe dwa staki, chyba na tego tyle powinno tutaj wystarczyć, wiecie? Jak na taki mały kawałeczek, więc lecimy sobie z tym, bo tutaj musi być serio do naszego wejścia do willi bardzo symetrycznie, więc teraz cyk, gościu, pykson, cykson i normalnie likson. To będzie szło do tego miejsca, tutaj będzie na dwójeczkę, czekajcie, odpalam Painta.
Wiem, że to jest bardzo śmieszne, że mam swój projekt na willę w Paincie, ale uwierzcie mi, to naprawdę będzie ładnie wyglądało i nie będzie jakimś, wiecie, jakimś tutaj gryzgołem, jakby to serio będzie <laughs> bardzo, ale to bardzo ładna willa. Ja proszę tutaj bez tutaj taki, moi drodzy, serio, to będzie wszystko bardzo, ale to bardzo ładne. Więc lecimy sobie teraz z tym jeszcze. Już teraz powiem wam tak szczerze, że, ba że bardziej martwię o to, że w tym miejscu, gdzie jest mój ogródek, nie ma pochodni i będzie sporo mobów. Zobaczymy sobie nocką, bo tutaj obecnie każdą nockę przesypiam, więc nie mam pojęcia, ile tutaj będzie. Zobaczymy sobie to później, jak, jak ktoś będzie na, na, na serwerze i nie będę mógł iść spać, więc lecimy zaraz sobie z tym. Też musi być do tego miejsca tutaj ładnie zrobione. Proszę bardzo, jest wszystko tutaj idealnie tak zrobione w ten sposób, jest. A czy jest tak samo po drugiej stronie? Mi się wydaje, że powinno być wszystko oprócz tego miejsca jeszcze. Dziękuję bardzo. Okej. Hmm. Chyba jest spoko, co nie? Nie mylę się. Tu jest też kwiatek, widzę. One są też takie, że się tak dziwnie stawiają, niekoniecznie, tak wiecie, poprawnie się stawiają, ale to już trudno, to już nic, nic na nie poradzimy. Bierzemy teraz sobie to i lecimy sobie tak ładnie jednym blokiem ogrodzimy, żeby z każdej strony był tylko jeden blok warstwy. Okej, więc teraz tak, i teraz tak, i teraz tak. I teraz tylko tutaj pytanko, czy to będzie aż, aż do tego miejsca szło, czy w tym miejscu nie będzie już stał jakiś filar willi, który ten nasz żywopłot lekko zniszczy. Okej, moi drodzy, miałem rację, jednak w tym miejscu będzie stał taki mały, tutaj taki filar, więc musimy to tak lekko rozwalić na raz, dwa, trzy, cztery klocki i do tego miejsca będzie sobie stał żywopłot. I uwaga, uwaga, w tym miejscu będzie stała już taka kolumna, wiecie, pilar, kolumna, jak to woli. Okej, tutaj mamy też, widzę, że raz, dwa, trzy, cztery odstępu i tu już dalej sobie lecimy normalnie z tym, więc dawaj gościu, lecimy sobie do końca tutaj. Jakby dzisiaj musimy ten cały ogród sobie skończyć, żeby już z nim mieć spokój, wiecie jak to jest, że my go sobie budujemy od kilku dni, a trzeba już jakieś tutaj budować fundamenty, wiecie o czym mówię. Dobrze, mamy teraz do tego miejsca dobudowane, więc następnie musimy chyba sobie polecieć, czy to już będzie wszystko, naprawdę. Nie gadajcie, żeby to już była absolutnie cała, ale to cała moja architektura ogrodowa. Musimy sobie jeszcze to miejsce na pewno dać do końca i będzie to już chyba koniec ogrodu, wiecie, tak dosłownie. To już będzie finał, normalnie będziemy mogli już zrobić reakcję na przykład Abry albo Maciocha albo Agentixa na nasz ogródek, który no do najmniejszych nie będzie należał, jakby on dosłownie, jakby mi się wydaje, że sam ogród jakby jest większy od całego lodowego terenu lodowca Abry, co nie? Jakby te całe obszary, które są z lodu, to myślę, że jest od tego większe, no a sama fontanna jest większa od budynku jego lodowca, co nie, więc naprawdę tutaj myślę, że polecieliśmy z tym grubo i naprawdę nie jest to małe przedsięwzięcie. Okej, więc teraz musimy jeszcze zrobić jedną ważną kwestię, ponieważ na samym końcu, jak już nam się kończy ten nasz cały żyw żywopłot, przy płocie mamy takie tutaj po prostu pojedyncze listki postawione oraz tulipany i ferny, czyli takie tutaj paprotki. Musimy sobie dać je po drugiej stronie i będzie to też wszystko ładnie obcykane. Tak też swoją drogą, wam bardzo polecam mojego Instagrama elvisoo podłoga oficjal, macie do niego link w opisie, więc tam macie moje zdjęcia, bardzo wam go gorąco polecam, link jest w opisie. Okej, więc teraz w tym miejscu musimy sobie tak właśnie jak tutaj w tym oto miejscu dać takie pojedyncze różne listki, to jest na pewno ten rodzaj, okej, to jest ten rodzaj, okej, więc fajnie, fajnie. Dajemy sobie je tak samo jak tam, okej, czy tak tutaj po prostu randomowo, żeby sobie stały, nie randomowo, ale też tak, żeby, żeby jakoś tutaj nie szpeciły, żeby nie, nie wchodziły jakoś tutaj bardzo widocznie na te półbloki. Okej, tutaj musi być każdy szczegół dopicowany, więc lecimy sobie z tym. Okej, tak sobie zróbmy na przykład. Okej, cyk i cyk i cyk, dobrze, okej. I myślę, że to będzie tak wyglądało serio spoko. A jeżeli chodzi o takie właśnie szczególiki przy samej willi, zatem, że potem to sobie po prostu ogarniemy, jak już będzie ta willa zrobiona, bo nie mam teraz pojęcia po prostu, w którym miejscu budować dokładnie, jakby tak mniej więcej wiem, gdzie będą kolumny, ale jednak willi jeszcze nie ma, więc nie mam pojęcia, gdzie są dokładnie teraz te kolumny, nie? Jakby projekt niby jest, ale zawsze się coś może lekko zmienić, to nie? Więc nie ma co kombinować jeszcze, na wszelki wypadek lepiej się jeszcze tak, wiecie, tutaj się minimalnie z tym wstrzymać, więc teraz tak i teraz tak, proszę bardzo, jak to teraz ładnie wygląda wszystko, cyk i cyk, dziękuję gościu, dziękuję, dziękuję, okej, chyba będzie spoko, już tutaj sobie kończymy to, widzę, nie mam już tych liści w ogóle, tu już jakieś są, widzę, więc fajnie, lecimy sobie z tym, lecimy, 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 proszę bardzo, no i jest taka tutaj ładna dekoracja ogarnięta do samego końca. I teraz pytanko, czy się tak samo zrobiłem po drugiej stronie do, do tego miejsca, czy to jeszcze jakoś inaczej jest, wiecie co? Aż sobie tam zaraz zobaczymy, czekajcie, tam chyba nic nie ma jeszcze, okej, czyli spoczko, czyli jeszcze w tym miejscu nie ma tych tulipanów, ale też tutaj zaraz jakoś tutaj pykniemy, no bo przydałoby się, wiecie co? Przydałoby się tutaj w tym miejscu tulipany, więc też sobie tak zadamy po drugiej stronie wszystko. Okej, robota wzywa, gościu, robota wzywa, więc lecimy sobie z tym również tak symetrycznie, żeby też tutaj były jakieś tam krzaki takie, no bo jednak wiecie, jakby ogród jest taki, że zawsze ci jakiś, jakiś tam chwast wyrośnie i te chwasty będą właśnie po tej stronie, jakby chwast, no jakieś tam wiecie, po prostu niesymetryczne miejsca, nie? Wiecie dobrze, o czym mówię. I teraz sobie bierzemy te moje tulipany, mamy tutaj te tulipany bardziej różowe, mamy tutaj jakieś białe, czy już mi się wszystkie skończyły, okej, tu są jeszcze widzę, więc fajnie, mamy te całe tutaj te paprotki, więc damy sobie w tym miejscu też te, te, tak tutaj wiecie co, no i tak sobie właśnie pod taką ilość tych całych tutaj tulipanków, żeby aż takich też szybko nie zużyć wszystkich, bo może to nam się szybko bardzo stać, więc lecimy. Więc jeżeli serio moim procesie meczku bądź meczko doceniasz, o to tylko słowa bardzo proszę, bo tutaj serio sekunda, żeby to kliknąć i też go zawsze można zabrać, jak wam się coś nie spodoba, a ponadto tym bardziej tutaj się po prostu staramy i za tego jednego suba naprawdę mogę pracować <laughs> kolejne osiem godzin, naprawdę, to już będzie łącznie dwadzieścia, nie, to już nie wyrobię, to już po prostu gości nie wyrobię, dobra, lecimy z tym, lecimy, lecimy. Dobrze, więc teraz tak i teraz tak, też żeby mi się teraz to wszystko, powiem wam, że nie skończyło, bo jeszcze trzeba byłoby to sobie ogarnąć na dalszy ciąg willi, no bo między willą a tym płotem jak będzie odstęp, i też to sobie jakoś ładnie zagospodarujemy, tylko jeszcze nie mam pojęcia jak, bo tego miejsca tam nie ma i nie jest nawet w moim planie architektonicznym, bo jest tam obecnie sama willa, ten płot jeszcze tam nie jest uwzględniony, więc teraz sobie dajemy to też jakoś tutaj tak ładnie, na zmianę, żeby raz był różowy, raz był ten taki bardziej biały. Okej, więc teraz tak, teraz tak, okej, cyk i cyk, chyba to wygląda spoko, wiecie? Chyba to wygląda serio spoko. Więc teraz tak jakby najgorsze są mi się wydaje, że, że to drzewka, bo żeby je zrobić, trzeba iść i dosłownie cały czas patrzeć na te inne drzewka, co nie? To jest takie, powiedziałbym, że bardzo, ale to bardzo męczące, gościu. Gotowe i mam teraz plan, ponieważ żeby zrobić te drzewa, musimy na bieżąco obserwować, jak wyglądają te inne drzewka, żeby one też były symetryczne. I tak sobie myślałem, okej, Elvisoo, czyli będziesz teraz chodził do każdego drzewka i sprawdzał, czy jest dobrze. Nie, teraz wam powiem lepiej, teraz sobie polecimy i skraftujemy sobie lunetę, dzięki której nie będziemy musieli nigdzie chodzić, bo nie, bo, ponieważ będziemy wszystko widzieli z drugiej strony.
Uuu, no i w końcu wstaje dzionek. Zgarniemy sobie tą całą notę. To jest w ogóle chyba już dzisiaj nocka trzecia, z tego co mi się wydaje. Sobie to dość długo ogarniamy, ale okej, trzeba się do takich rzeczy, rzeczy po prostu poświęcać, więc teraz sobie zgarniamy. Z tego co mi się wydaje, musimy sobie zgarnąć to i to. Musimy sobie zgarnąć jeden ametyst i musimy zrobić lunetę, więc gościu, normalnie teraz sobie to przepalamy, żeby mieć z tego sztabki. Taki był chyba jej crafting, wiecie, nie mam takiej mega, mega pewności, ale taka jest moja opinia, że tak to jakoś było, wiecie, z tego co widziałem. Więc teraz tak, czekamy teraz sobie na dwie sztabki i craftujemy własną lunetę w Minecrafcie. Uwaga, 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 moi drodzy, mamy własną lunetę, więc teraz będzie moja oficjalna reakcja, jak działa w tej grze luneta, bo z tego co wiedziałem, trzeba tylko w ten guzik kliknąć na myszce i będzie działało. Aha, chyba ten drugi. Wow! Wow, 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 wow! Wow, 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 wow! Ale to jest grube, ale to jest mocne, czyli teraz jak sobie nawet polecimy na drugi koniec tego i będziemy chcieli na drzewko sobie zerknąć, to będziemy sobie tylko mogli tak przybliżyć i będziemy już widzieli, gdzie jest jaki bloczek, więc serio to jest mega fajne i nawet chyba lepsze niż Optifine, bo jest bardziej precyzyjne, wiecie? To jest o wiele bardziej precyzyjne i ma to taką jeszcze ładną animację i jeszcze jak z tej strony to wygląda, po prostu daję temu dyszkę, moi drodzy, jestem w szoku, jak ta gra się rozwija, jakby no, jakby zaczęło się od, od, od wiecie, od płaskiego świata z dirtem i coblem, a się rozwinęło po taką genialną wersję. Jestem po prostu w szoku, jakby totalnie, żeby Optifine, który jest w Minecrafcie do skraftowania, to jest naprawdę sztosik, co nie? Więc teraz sobie bierzemy te całe rusztowanka i lecimy z tą budową drzewek, co też nie będzie lekkie, bo one są bardzo, ale to bardzo zaawansowane, więc chyba się widzimy za jakieś pół godzinki, jak ogarnę każde pojedyncze drzewko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej, ziomki, to było znacznie więcej niż pół godziny. To było grube pięćdziesiąt minut, wiecie, to było grube pięćdziesiąt minutek, bo jednak te drzewka są naprawdę jeszcze bardziej zaawansowane, niż mi się wydawało, bo to trzeba jeszcze iść od drugiej strony, no to zerknąć, jak to wygląda. Naprawdę trzeba było schodzenia, ile tutaj w ogóle było, gościu, tego nie skomentuję, ale mamy to w końcu, udało nam się i drzewka są ładnie, perfekcyjnie ogarnięte, ale jestem z siebie dumny, wiem, że tak się nie mówi, ale po prostu jestem, moi drodzy, to nie, więc dziękuję za dzisiaj bardzo gorąco, tego maksa, po prostu was tego suba bardzo proszę, bo za każdego suba jestem bardzo, ale to bardzo wam, moi drodzy, wdzięczny, tym bardziej, że tutaj budujemy, staramy się, żeby willa była jak najpiękniejsza. Po prostu wam tutaj dziękuję, że jesteście, każdemu z osobna po prostu dziękuję bardzo, że jesteście. I jeszcze mega polecam mojego Instagrama elvisoo podłoga oficjal, na którym macie moje zdjęcia, relacje oraz wiele więcej. Ponadto zapraszam was bardzo gorąco na mój drugi kanał Elvisoo Games, czyli mój kanał od Bedwarsów, tam macie moje filmiki z bedów, dokładnie. A jeżeli chodzi o dzisiaj, mamy serio spore postępy i już niedługo. Myślę, że to jest tylko kwestia dni, bo jeszcze mam teraz jakiś, jakiś wyjazd jeszcze przed końcem roku szkolnego i może mi to po prostu tak troszkę zająć. Od razu, jak będę mógł, zaczniemy stawiać fundamenty willi i zaczniemy naprawdę srogą budowę, która nie ustanie do momentu, aż willa nie będzie gotowa. Więc moi drodzy, ja wam dziękuję bardzo gorąco za dzisiejszy odcinek, że byliście do końca. Dla każdego wbija bardzo gorące pozdro. Napiszcie w komentarzu waszą opinię i waszą ocenkę tego ogrodu. No i cóż, dzięki wielkie. Widzimy się na odcinku jutro, bo są codziennie. Siemaneczko, eleczko i przeogromne, największe, najpotężniejsze yo!